A teraz chciałem pokazać Wam sam sierpień i przykład trzech ym, klientów Pstryk. Pana Radka, który jest rekordzistą, i tacy mm, przypadkowe dwie osoby, pan Paweł i pan Marek, którzy też zaoszczędzili dużo pieniędzy dzięki temu, że korzystali z, skorzystali z oferty Pstryk. Pierwsze miejsce pan Radek zaoszczędził tysiąc dwieście trzynaście złotych tylko w jednym miesiącu. Kosztowało go energia elektryczna, czyli to, co kupuje Pstryk, dwieście dwa złote, a całość z przesyłem, wszystkie te O Z E, nie O Z E, pięćset pięć złotych. Za tysiąc pięćset trzydzieści siedem kilowatów. Kosztowało go to średnio czterdzieści groszy za kilowatogodzinę, a najdroższą energię, którą kupował, była o godzinie dwudziestej pierwszej, złoty czterdzieści siedem. Inny przykład to jest pan Paweł. Pan Paweł zaoszczędził dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych w sierpniu. Ale to jest razy dwanaście miesięcy trzy tysiące złotych oszczędności. Pan Marek zaoszczędził sto trzydzieści dwa złote.